A dzisiaj jak pisać bloga, żeby był ciekawy i czas na stronie był większy niż konkurencji, co da Tobie pewnego rodzaju plus nad konkurencją, a nieoficjalnie ta jakość treści czy czas spędzony na stronie jest też czynnikiem rankingowym w S E O. Czyli to wygląda tak, że im dłużej ktoś spędza czas na Twojej stronie, na przykład w wpisie blogowym recenzja aparatów, to jeśli właśnie taka osoba spędza dłużej czas niż strona konkurencji, to teoretycznie może to być sygnał rankingowy, że Twój wpis jest lepszy, bo ktoś czyta go dłużej, przegląda i tak dalej. Oczywiście mam też kilka innych wskaźników, które nieoficjalnie tak mówimy, że są w czynnikach dodane do czynników rankingowych, czyli głębokość scrolla, interakcje, ile mm, stron, podstron na Twojej witrynie osoby odwiedzają, ale tu już trochę odbiegam z tym S E O bardziej w stronę techniczną, a dzisiaj mamy jak pisać bloga, żeby był chętnie udostępniany. Pierwsze, od czego warto zacząć, to jest tak zwany information gap, czyli luka informacyjna. Od razu nie mówisz, czym jest rozwiązanie, jakie masz rozwiązanie na ten problem, tylko musisz wzbudzić ciekawość. Czyli okej, właśnie dzisiaj dowiemy się, jak tworzyć takiego bloga, który będzie udostępniany. I to jest luka informacyjna. Ja od razu nie wymieniam Tobie wszystkich podpunktów, o których dzisiaj powiem, tylko idziemy po kolei. To jest information gap. Dlatego ty oglądasz dalej, żeby się dowiedzieć, jakie są wszystkie te kolejne punkty. Dalej pamiętaj, żeby stworzyć ciekawy tytuł, który daje i benefity, i jako tytuł udostępniany na social mediach, czy ten, który będzie widoczny w Google w tagu title, miał pewne elementy, które zwiększają C T R, bo im więcej osób po prostu kliknie, to wyląduje na Twojej stronie, będziesz miał większy ruch. Także tytuł jest bardzo ważny, żeby budował ten wysoki C T R. Kolejna kwestia, którą trzeba znać, o której trzeba pamiętać, to jest to, abyś pisał w stylu konwersacyjnym. Posty na blogach, poradniki to nie są nudne teksty naukowe, gdzie piszesz w trzeciej osobie, tylko to jest styl konwersacyjny, tak jakbyś swobodnie z kimś rozmawiał. Dzięki temu osoby bardziej wciągają się w tą historię, w to, co masz do przekazania. Kilka lat temu New York Times przeprowadził ciekawe badanie, co wpływa na tak zwaną wiralowość i na to, że udostępniamy treści w internecie. To oczywiście chcesz, aby udostępniać Twoje treści, aby budować do nich linki zwrotne. I jedną z takich kwestii była długość treści, czyli rzeczywiście więcej udostępnień mają długie artykuły, poradniki na blogu i tak dalej.
I dwa, musi ta treść mieć wysoką użyteczność, czyli nie piszesz ogólnie, a raczej zdradzasz pewne tipy, pewne nowinki, coś takiego, co zaciekawia użytkownika. Bo pamiętaj, lepiej jest zaciekawić jedną rzeczą, żeby ktoś był pod wrażeniem, wow, tego nie wiedziałem, niż omawiać dziesięć wskazówek, które omawiają wszyscy inni na blogach, ty po prostu to przeredagowujesz. Jedną z takich ciekawych rzeczy to jest badanie Buzz Samo, może Ci się pokażę sprzed kilku lat. Odnośnie, zobacz, nagłówków, które mają najwięcej udostępnień na Facebooku. One zawierały najczęściej X reasons, X reasons why, czyli ileś powodów dlaczego. To było, taki nagłówek był najczęściej udostępniany. dziesięć rzeczy, które możesz, albo to dlatego. I najczęściej struktura, którą możemy wywnioskować z tych nagłówków, polega na tym, że odnosi się do osoby, czyli to nie jest pisane w trzeciej osobie, ale w drugiej, czyli cały czas mówimy o tym tonie konwersacyjnym. Więc jeśli będziesz tworzył nagłówki, które mają budować więcej kliknięć, to pamiętaj, aby one były personalne. I dobrze, jeśli Twój wpis będzie wpływał jak najbardziej na emocje, bo im więcej emocji przekaże ten wpis, ta treść, ten poradnik czy blog, wpis blogowy, to więcej udostępnień zyskasz. Także zamiast pustych faktów, czy takiego typowego stylu raportowego, daj tam pewne story. Jeśli to ma być rzeczywiście raport i operujesz suchymi danymi, to chociaż opisz proces, jak zbierałeś te dane, co było, czy co sprawiało jakieś trudności. Zrób taki wstęp, aby ktoś mógł się z tą zidentyfikować i lepiej poczuć ten twój materiał. I oczywiście pamiętaj na sam koniec, jak na początku zaciekawiłeś czytelnika, dałeś tą information gap, czyli tą lukę informacyjną, budowałeś użyteczność przez cały ten wpis, użyteczność, czyli że oni czegoś się uczyli, to zamknij z rozmachem, czyli też daj na sam koniec ciekawy fakt, żeby to nie było nudne. Bo pamiętaj, w psychologii mamy regułę początku i regułę końca i my wtedy najbardziej zapamiętujemy to, co się działo na początku i na końcu, najmniej pamiętamy to, co było w środku, więc zacząłeś z rozmachem, to z rozmachem zakończ.
Hej, hej, hej. Zaraz godzina ósma, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat. Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie S E O, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook, nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny, to zapraszam do współpracy. Unique S E O. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam.